Jesteśmy w pięknym plenerze i to będzie rozpakowanie Galaxy S dwadzieścia dwa. To nie będzie takie zwykłe rozpakowanie, to będzie rozpakowanie w plenerze, ale tak z drugiej ręki. Jak, jak to? Oryginalne zostało skasowane przez moją głupotę. Skasowałem sobie i yy, G T dwa i S dwadzieścia dwa. Miałem takie fajne z wylegitymowaniem. Człowieku, tam mnie legitymowali, jaka była akcja i to się wszystko skasowało. Nie, może tak musiało być. Może tam, gdybym udostępnił tamto wideo, miałbym jakiś problem później, bo to było takie miejsce dziwne. W takie dziwne miejsce pojechałem. Może tak miało być, nie wiem. O, jaka, jaka niunia idzie z psem. Dobra. Więc to będzie takie jakby rozpakowanie z rozpakowanego telefonu. Trochę to, trochę to dziwne, nie? No ale okej, powiem wam, że nie rozumiem niektórych lu- ludzi. Popatrz, za mną jest miejsca dużo, nie? Żeby mnie obejść. To facet szedł i, przy, i przyszedł tu między żabą a, a hulajnogą. Trochę to dziwne, nie? No. Bo tutaj miejsce jest, no trochę jest miejsce, ale po co się, po co się tu pchać? pchać? Chciał mi strącić ten kask? No kask dziewięć stówek, no to jak go stać, no to czemu by nie, nie? Wiecie, że kask po upadku się nie nadaje już do niczego. Z takiej małej wysokości to, to nie, nie, nie chciałbym jeździć w kasku po upadku. Kask ma być nowy i dobry. Nie? A jaka, jaka niunia szła, no? Jakie trochę miała. <laughs> Dobra. E, nie rozumiem, no ludzie jakoś tak lubią ryzykować. Po co było przechodzić tamtędy, nie wiem. Dobra, no ale to nieważne. Ważne jest rozpakowanie. Tu rozpakujemy na nami. O, powtórne rozpakowanie. Eee, to jest wersja, no możesz tam e-mail, możesz sobie widzieć, to mi to nie, nie zależy i tak swojej SIM karty do, do, do tego nie wkładam tej głównej, tylko jakieś tam, wiecie, na kartę główną. Eee, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajta. A może zamarzę. Albo to wytnę. Pyk. No i to jest, panie kolego, podnosisz, retailowa wersja i folia już zdarta. <laughs> I jest, panie kolego, Samsung, którego trzeba o, ewakuować, żeby się nie porysował w pizdu. Dawaj go tu. Co jest jeszcze? A co się tak tam chlapie? No dobra, w parku się różne dziwne rzeczy dzieją. No. Co tu jest jeszcze, panie kolego? No, powiem ci, że jest SIM card tool. I tutaj w tym pojemniczku, czy ja to jedną ręką dam radę? Pewnie nie, no dobra, to się jakoś wytnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Aj, za krótki ten selfie stick, bo ta hulajnoga za, za wysoko jest. I w tym pojemniczku jest, panie kolego, co tu jest?
Jest kabel zasilający i instrukcja obsługi. No to co ci będę? Kabel pokazywał instrukcję obsługi. Daj spokój. Czyli nie ma nic. Po, po prostu. Jest. Dali ci kabel z łaską, że w ogóle ci kabel dali. Ja pierdolę. Pokrowiec sobie kupiłem. U Chińczyka. Znaczy na AliExpress, znaczy na, na Allegro, nie na AliExpressie, ale na AliExpressie takie mają za, po, za połowę ceny tego, co jest na, na Allegro. Ale czy będziesz czekał za, za pięć złotych? Facet robi mi zdjęcie, nie, nie wiem czemu, no ale, no ale niech, niech mi robi. Czy będziesz za pięć złotych yy, czekał dwa miesiące, czy trzy, trzy? No to niech będzie. Dobra. Jak wygląda ten smartfon, panie kolego? I co my tu mamy? Mówię, że facet robi mi zdjęcie. Wariat i zboczeniec. Mm. Piękny smartfon, jest siedemnasta w, nie, w niedzielę. Piękny ekran, nawet wspaniały ekran, zobacz, ram, rameczki maluteńkie. To ten smartfon jest dla mnie za mały, muszę ci powiedzieć. Ja mam jednak wielkie łapy. Ale śli, śliskie jest, muszę uważać. Yy, z tej strony nie ma nic na rameczkach, z tej strony ma mikrofon, yy, z drugiej strony ma przycisk zasilania i podgłaszania, a z dołu ma głośnik U S B typu C i SIM card tool i oczywiście również mikrofon. Włożymy go do kondona, bo mi się wyślizgnie. Panie kolego. Oj. Fajny ten kondon jest. Powiem ci, że z tym kondonem jest dużo bardziej taki... No trzyma się w dłoni porządnie, rozumiesz? Nie ma lipy tak zwanej, no. Także mnie się podoba ten kondon. Bo jeśli chodzi o sam smartfon, to jest dla mnie za mały. Odcisk palca działa? Tak, przy, przypisywałem ten. Ciemna, nagrywam drugim smar- smartfonem. No i zobacz, chodzi jak w szwajcarskim zegarku. Płynnie. O, a to jest nowy V R dla PlayStation dwa, tak? Co ciekawe, ciekawe, ciekawe. O, nowy O L E D jest na promocji. A to jest Samsunga, to nie jest O L E D, to jest mini L E D. A to nie. O L E D to O L E D, panie kolego. No i co ja ci mogę powiedzieć? No, Rosja zapłaciła za to. Dobra, tak, tak, tego nie będziemy czytać, bo mnie zbanują. E, możemy dać przednią kamerę? Wiem, że tu jakość tej przedniej kamery w chińskim to jest słaba. Ale ten telefon... Pierwszy Samsung Galaxy S, który... Może nie pierwszy, ale z tych najnowszych licz, liczmy od, od ósemki w górę, który mi nie wszedł. Fajny. Ale chyba wolałbym plusa, większego. Ten jest dla mnie za mały, dlatego mi nie wszedł, bo jest bateria za mała i telefon za mały. To bardziej taki dla dziewczyny, ja wiem. Albo dla kogoś, kto ma dużo y, prądu cały czas przy sobie.
A to i takie, a w sumie też no. A przecież go rozpakowałem, to ja już wiem, ja już trochę nim bawiłem, to już wiem, o co tu chodzi i z jakiej to jest parafii. Czekamy na ultrę. Ultra może zrobimy tak, żeby nie, żeby nie skasować te pliki i będzie, będzie dobrze. No. Czemu takie wideo jest słabej jakości? Dobra, z tej kamery jest lepsze. Nic, co ja ci mogę powiedzieć, panie. Cacko! Dla księżniczki. Fioletowy kołnierzyk. Dlaczego by nie? Mm. Ja ruszam dalej, bo muszę jeszcze porobić parę zdjęć porównawczych, bo potraciłem wszystko i staram się wszystko odzyskać w ciągu jednego, dwóch dni, to co, co będzie też trudne. E, a może się uda, no. Porównamy sobie to z S dwadzieścia jeden. O, znowu to idzie z cyckami. Co ona tak krąży tutaj, e? Wyczaiła! Ona widzi w tobie pieniądz. <laughs> Jadę tam, tam, tam do niej, zagadam. Taka młoda, ale, ale by była, no.
A na końcu mały samplek, jak nagrywa w nocy. A pięknie nagrywa, jak zauważysz, zoomik poszedł wspaniale. No i oczywiście kilka zdjęć, bo tak zwani fani zdjęć telefonicznych są zawsze i wszędzie i to jest bardzo dobre.